Siemanko, z tej strony mister Mekus. Dziś pokażę Wam, jak zagrać czerwone jabłuszko na pianinie. Więc najpierw całość. Więc to jest taka cała piosenka. Zaczynamy od C środkowego. Potem mamy Des. Potem jest G. Potem jest... Najpierw jest C, Des, G. Potem jest D, F. Potem mamy... Poczekajcie. G, F, D, S, D, C, G. I potem jest powtórzenie. To jest tak. Czyli, że mamy powtórzenie już tutaj. I tutaj już mamy inaczej. Tak? G, F, D, S, D, D, S, C. Potem mamy e, C, D, D, S, D, C. I jest H, H, C, D, D, H, C, D, H, H, C, D, C, H. Potem jest tak. I jest, tutaj mamy G, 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 F, D, S, D, C, D, D, S, F, G. Tak. I potem znowu powtórzenie. No to jest cała piosenka, czyli że to jest coś takiego. Więc to jest taka piosenka. Myślę, że Wam się spodobało. Zachęcam do łapkowania, subskrybowania i dodawania komentarzy. Cześć.